Jak nie będzie tej wylewki, to my na tym nie jesteśmy w stanie bazować. Dlatego, że my w mediacjach spotykamy się z ludźmi po prostu brutalnymi, niekoniecznie miłymi.
Mm.
I nie wszyscy to wiedzą.
No tak. No tak.
Wielu ludzi przychodzi do mediacji, bo oni myślą, że tam się spotkają z kimś, kogo będą uszczęśliwiać. Czyli patrzą na ich przyszłość. Ale nie widzą, że ci ludzie przychodzą już z bagażem, którego oni mogą nie zaakceptować na starcie. Dlatego ten rynek dokładnie tak wygląda, że różni cwaniacy biorą od ludzi kasę, żeby ich szkolić na mediatorów, udają, że ich czegoś szkolą, nazywają to szkoleniami bazowymi, czytają jakieś przepisy, a potem im mówią, no to idźcie teraz i szukajcie kogoś, kto wam da staż. A potem ci ludzie wchodzą na ten rynek, od wszystkiego się odbijają i z tego rynku wypadają.
Mhm.
Takich ludzi wytrwałych jak Karina jest bardzo mało.
No tak.
Przejście już do tego etapu, w którym jesteście, to już jest wielki sukces. Ale też chcę powiedzieć, przed wami jest bardzo dużo niebezpieczeństw i dobrze jest odsunąć je, bo prawdopodobnie ich sami nie, nie pokonamy. Tak jak jedni wierzą i jednak idą, działają, inni się załamują, większość się załamuje. A tu trzeba nie tylko mocy, ale również trzeba wiedzieć, na, na czym to wszystko polega. Więc my, my tym się za chwilę zajmiemy. Wydaje mi się, że to, co wiemy o świecie, naprawdę odkryli Arystoteles, Platon i Sokrates i my na nich bazujemy po prostu. I chcę powiedzieć, że posiadamy taką wiedzę, jakiej nie mają nawet profesorowie filozofii z Grecji, co nam zresztą powiedzieli. Jak pojechaliśmy do Grecji, profesor filozofii nam powiedział, że jest w szoku, że od nas uczy się greckich filozofów. To znaczy myśmy w dociekliwości tego, co oni zrobili, znaleźli rzeczy, które są dla nas naprawdę istotne jako mediatorów współcześnie, z których możemy korzystać. I to potwierdzą ci wszyscy, którzy tu są, czyli Ania, Grażynka, Jola i Ewa. Co się nauczyliśmy? Pytań Sokratesa. Nauczyliśmy się wartości, świata wartości Platona, czyli wiemy, na, na czym to polega. Wiemy, jaka jest prawda, wiemy, o co, o, o, co w, o czym w tym wszystkim chodzi. To może mało skromnie, ale, ale tak jest. I od Arystotelesa zbudowaliśmy trzy ważne umiejętności.
Mhm.
Retorykę, czyli kulturę słowa, a jednocześnie motywującą komunikację. Teorię środka, o której nikt nie wie, a ja sobie nie wyobrażam być mediatorem i nie znać teorii środka, bo mediacja dokładnie na teorii środka jest osadzona. Nie ma mediacji, jak nie ma wylewki pod tytułem teoria środka. Retoryka, teoria środka i kompetencje. I to Arystoteles również opisał kompetencje. To, co robi Ministerstwo Sprawiedliwości od dwunastu lat, zaprzecza wszystkim tym trzem rzeczom.
Mhm.
Dramatyczna retoryka, bardzo tragicznie się komunikują, w ogóle nie rozmawiają z mediatorami, natomiast robią nam dobrze poprzez koleżków, którzy lobbują tam i każdy sobie coś załatwia. I ostatnio nam ogłosili, że nie będą z nami dyskutować o ustawie, bo to jest za wcześnie, tak? I zrobili taki gniot, że po prostu czegoś bardziej idiotycznego to świat nie widział.
Druga rzecz to jest, to jest kwestia teorii środka. W ogóle mało kto ją zna. No to o czym my w ogóle mamy rozmawiać. Trzecia rzecz natomiast, teoria środka, kompetencje są jasno opisane. Na kompetencjach zbudowany jest cały świat nauki i edukacji. Gdyby nie były opisane kompetencje, to by nie było spójnego kształcenia. Nie byłoby żłobków, przedszkoli, szkół podstawowych, średnich, wyższych, nie byłoby tytułów magistrów, nie byłoby doktorów, profesorów, niczego by nie było, jak mówił Kononowicz. A ministerstwo temu kompletnie zaprzecza, pokazuje skrajną, najgłębszą, jak się da, głupotę w tym, co wypisują na temat kompetencji. Że jakieś szkolenia bazowe, które są po prostu dojeniem, okradaniem ludzi z pieniędzy tylko. No, taki jest mój ostry ogląd całej tej historii.